Wracam myślami do tych lat, które spędziliśmy tutaj wspólnie. Przeżyliśmy razem radości, smutki. I choć były złe, przykre nawet momenty w ciągu tych trzech lat, to raczej idą one w niepamięć i pozostaje miłe wspomnienie przeżytych razem chwil. Przekonaliście mnie, że jesteście uczciwymi, wrażliwymi, otwartymi, młodymi ludźmi. Jestem z was dumna. Jeszcze jest dalszy ciąg, ale po prostu dziękuję wam.
Ja, ja przeczytam. Ja, pom- ja pomogę. Pani Moniko, w którym momencie? Ja panią doskonale rozumiem. Jestem z was bardzo dumna. W chwili, gdy wasz kolega zachorował, stanęliście na wysokości zadania. Wiedzieliście, jak należy postąpić, a wszystkie wasze kroki i poczynania świadczą o waszej dojrzałości. Wiem również, że wszyscy nauczyciele chcieliby spotkać na swej drodze tak wspaniałych wychowanków. Ja miałam to szczęście. Jeszcze raz chciałabym wam serdecznie podziękować za wszystko. Wierzę też, że Michał jest teraz myślami z nami, a, ja, a wiemy, że jest. I również jest dumny z tego, iż ma tak wspaniałych przyjaciół. A dziś, kiedy opuszczacie mury tej szkoły, chciałabym wam życzyć sukcesu w realizacji waszych dalszych planów życiowych. Życzę wam spełnienia marzeń. Postarajcie się dobrze wykorzystać potencjał, jaki zgromadziliście w ciągu trzech ostatnich lat nauki w naszej szkole. Bardzo dziękuję. A ja w imieniu wszystkich jeszcze raz wam bardzo również za wszystko dziękuję.
Każdy absolwent czeka na pewno z niecierpliwością na dokument potwierdzający fakt, że ukończył szkołę średnią. O wręczenie świadectw ukończenia liceum ogólnokształcącego, technikum rolniczego i technikum architektury krajobrazu poproszę panią dyrektor Grażynę Tokarek oraz wychowawców poszczególnych klas.
Bardzo bym prosiła, żeby do tej, do tego zespołu wręczającego dołączyła pani naczelnik Maria Podzerek, Robert Mateusz Bartkowiak. Pani Marysiu, jak to będzie, bo źle stoimy, będziemy jakby trochę więcej miejsca sobie zrobić. Pani naczelnik może tutaj. Ja będę wręczała, a panie gratulują. Robert, serdecznie ci gratuluję. Wszystkiego dobrego na dalszej drodze. Następ... O tak, tak będzie lepiej, nie? Tak będzie, tak będzie sprawniej. Joanna Bielecka. Magdalena Bratek. Gratulujemy serdecznie, tak? Dalszych sukcesów. Małgorzata Ciesielska. Gratulujemy bardzo serdecznie. Waldemar Flaczyński. Bardzo gratuluję. Podwójny mój absolwent. Gratuluję bardzo serdecznie. Klaudia Glej, również podwójna absolwentka. Milena Anna Kuczkowska. Klaudia, no, coś tutaj gratuluję. Milenko, bardzo, bardzo serdecznie również gratulujemy Tobie, tak? Wszystkiego dobrego. Patryk Magdziński. Natalia Michałowicz. Patryk, gratulacje. Wszystkiego dobrego. Natalka Michałowicz. Gratulacje serdeczne. Dawid Paszkiewicz. Natalia Przywara. Gratulujemy bardzo serdecznie. Natalia Rogacka. Natalko, gratulujemy Tobie bardzo serdecznie. Patrycja Roszczka. Gratulacje serdeczne. Patrycja, również gratulujemy serdecznie. Joanna Skrzypczak.
I Agnieszka Świdurska za moment. Podwójna absolwentka. Gratuluję bardzo serdecznie. Agnieszka Świdurska raz jeszcze powtarzam. I Monika Walkowiak. Bardzo serdecznie gratulujemy. Monika. I to koniec? Jak nam sprawnie poszło. Gratulujemy bardzo serdecznie, życzymy powodzenia. Poprosimy, teraz się nie pomylę, czwarta T K A. Mhm. Angelika Boniec. Szybciej, Pani Aniu. Mhm. Grzegorz Borowski. Gratulujemy bardzo serdecznie. Damian Dominiak. Przepraszam. Gratuluję bardzo serdecznie. Damian, gratulujemy bardzo serdecznie. Joasia Ginter. Jan Karol Jakowiec. Gratulujemy bardzo serdecznie. Natalia Kawa. Gratulujemy bardzo serdecznie. Kinga Krzyżyńska. Gratulujemy bardzo serdecznie. Patrycja Pawlak. Ale to jest Kinga. Proszę, gratuluję. Patrycja. Gratulujemy. Bardzo proszę. Marcin Roszkowski i Kasia Styperek. Już wyciągam rękę. Bardzo serdecznie gratulujemy. Kasiu, bardzo serdecznie również Tobie gratulujemy. Zapomnieliśmy o samorządzie. Kasi za działania w samorządzie również bardzo dziękujemy. Zbigniew Wawrzyniak. Błażej Zakrzewski. Koniec, tak? Dziękuję wychowawczyni. Zbyszek. Wszystkiego dobrego. Tak, bardzo serdecznie gratulujemy. Na pewno to jest Twoje świadectwo. Prosimy czwartą T R A i wychowawcę, pana Macieja Wachowiaka. Tak, bardzo proszę, Rafał Będziński. Gratulujemy serdecznie. Można szybciej wykładać, ja tak sobie będę mm, sprawniej. Dobrze, dobrze. Damian Klak, podwójny absolwent. Bogumił Kurek. Gratuluję bardzo serdecznie podwójnemu absolwentowi. Bogumił Kurek. Gratuluję bardzo serdecznie. Krzysztof Lach. Gratuluję bardzo serdecznie.